Kurde, dziwna sprawa, zobaczcie Państwo. Coś mi tak dziwnie bąbluje woda. Zobaczcie, tu jest jakaś drobinka i z niej jakiś słup drobinek, bąbelków. No to to, ale generalnie to nie tylko tu. No cała woda jest taka dziwna. I to aż z samego dna się wydobywa. Tak jakby z podłoża to szło, te drobinki. I one się w takie struktury robią. O takie. I idą do góry. No na przykład tutaj takiego czegoś. I tam przy górze. No i wszystko się ma dobrze, krewetki mają się dobrze, glonojady dobrze. Ale to jest dziwne, jeszcze takiego czegoś nigdy nie widziałem. Zobaczcie, jakie